Nie.
Zobacz, tam ma wyjście. Hej. Cześć, syneczku. Hejka, hejka, witajcie na kanale Mamuszka z Gitarą. Ja mam na imię Weronika i dziś zapraszam was na dziesiąty dzień Vlogmasu. A jeżeli jesteś nowy, nowa, bo trafiłeś bądź trafiłaś tutaj dzięki moim vlogmasom, to serdecznie zachęcam cię do subskrypcji tam na dole, zostaw łapeczkę w górę, a my przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Byłam rano odebrać przesyłkę z bombeczkami. Oj! Wyglądają one tak. Są różne, są takie gwiazdeczki, takie sopelki, takie różne, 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 różne bomby. Tutaj mi się odsunie to. Mamy takie malutkie, takie większe, serduszka i takie malutkie. Fajnie to wygląda, takie duże, takie malutkie i ten. No i będziemy je zakładać na choinkę. Teraz. Ale mam popękane usta, o Jezu, wybaczcie. Ale mrozy i te sprawy, no to wiecie, to się tak kończy. Yy, I będziemy ją ubierać. Tą oto piękną królewnę. Będą tylko bombki, nie będzie żadnych łańcuchów ani tego typu spraw, bo nie chciałam.
Karetka.
Bo tak nie chciałam po prostu, chciałam po prostu same bombki.
O.
No i będą bombki. No to teraz będziemy ją ubierać. Jeszcze zdążymy przed pracą, bo ja jeszcze do pracy idę. No, także zabieramy się. Doszłam do wniosku, że będzie z tym więcej zabawy, bo mamy jeszcze takie coś i trzeba nawlec to na te bomby. Super. No, yy, choinkę prawie ubraliśmy, ale yy, musiałam, muszę, muszę iść do pracy teraz, więc skończę ją po południu, chyba że ją moja ekipa zdąży szybciej ubrać. Ale powiem wam, że będzie pięknie. Boże święty, tak aż się wzruszę, bo sobie myślę, że miała piękną choineczkę. Dobra, ja idę, odezwę się do was po czternastej i miłego dnia. No, witajcie popołudniem. Yy, wracam do domu. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego utykam. Tego, że mam problem z kostką. Yy, kiedyś, to jest taka bardzo stara sprawa, to było jeszcze jak byłam dzieciakiem. Yy, bo biegłam po piłkę na, po piłkę na ulicę, w sensie, bo mojemu bratu wpadła piłka na ulicę, a że on był młodszy, ja byłam starsza, no to nie chciałam, żeby on szedł na ulicę, to ja poszłam i wzięłam Chwyciła, yy, zamiast wejść tak całą stopą na krawężnik, no to weszłam do połowy. No, a kiedyś jak byłam u lekarza, to doktor powiedziała mi, że mam pękniętą torebkę stawową. Nie wiem generalnie co to znaczy, ale zauważyłam, że odkąd robię jakieś dłuższe dystanse, chodzę bardzo dużo, tak miałam teraz w pracy też, co chwilę chodzę, coś przynoszę, wynoszę, odnoszę, to, to też co chwilę, jak, jak, jak tak mam, to właśnie zaczyna mnie ta kostka boleć. Ona mi tak zaczyna specyficznie skręcać do środka. To musiała się udać do jakiegoś ortopedy, bo wtedy byłam u lekarza rodzinnego. No i wtedy ta pani powiedziała mi, że mogę mieć pękniętą torebkę stawową. Bo co robię jakiś dłuższy dystans, to nie mogę, bo yy, po którymś tam kilometrze boli mnie noga. Także taka oto pogadanka o mojej kostce. Przejdzie, mówię, odpocznę chwilę ten, to, to przejdzie, ale do ortopedy się i tak jakiegoś wybiorę, bo to tak nie może być. Dobrze, ja wracam do domu, słuchaweczki i widzimy się później. Pokażę wam, jak nasza choinka wygląda, ale pokażę wam wieczorem, bo wtedy będzie taki fajny klimacik, będzie tak magicznie. No, dobra, idę do domu. Ja już wróciłam do domu i teraz będę, już w sumie trochę zabrałam się za ubieranie choinki. I no, będziemy ją ubierać razem, prawda, Franek? No, zabieramy się za ubieranie. Choinkę mamy już ubrane. Możecie dać znać w komentarzu, jak wam się podoba. Największa magia będzie wieczorem. Teraz jest jeszcze trochę jasno, ale magia zadzieje się wieczorem. No mi się bardzo podoba. Jak na pierwszą choinkę, jaką mamy tutaj, to jest bardzo ładna.
No, dlatego teraz idę dalej, może odezwę się do was. Wow, wow, wow. Może odezwę się do was później. Jest już wieczór, jak widzicie, ja już jestem w piżamce, ale poka- obiecałam wam, że pokażę wam jeszcze raz naszą choinkę, jak wygląda, jak jest ciemno. Według mnie ta choinka jest przepiękna, a jeszcze, że ubieraliśmy ją wszyscy razem, całą rodziną. Końcówkę oczywiście ubierałam ja, bo wiecie, jednak ja i mój zmysł y, estetyczny musimy by żyć w zgodzie. I jednak chciałam, żeby to jakoś też wyglądało ładnie, ale na początku jak ubieraliśmy tę choinkę wszyscy razem, nawlekaliśmy te mm, bombki na taki sznureczek, bo nie było tego sznureczka, no po prostu piękne chwile, wzruszające dla mnie, zwłaszcza że to są nasze pierwsze takie wspólne, rodzinne święta, bo najczęściej męża nie było w święta z nami, bo musiał być w pracy. I to jest takie piękne, takie, takie nasze i no po prostu wzruszam się, jak tylko o tym myślę, no nie? I pomyśleć, że jeszcze czeka nas tyle takich piękniejszych momentów, to aż serducho rośnie. Czasem ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się jutro. Pa!